Człowiek, który w rywalizacji pokonał największe gwiazdy piłki nożnej, z Mbappé czy Messim na czele. Krosno Odrzańskie odwiedził zdobywca nagrody FIFA za najpiękniejszą bramkę 2022 roku. Pierwszy, jak do tej pory jedyny Polak w historii, który tego dokonał. Do tego piłkarz amp futbolu, czyli piłki nożnej rozgrywanej przez zawodników po jednostronnej amputacji kończyny dolnej. Marcin Oleksy śledził zmagania uczestników lubuskiego turnieju piłki nożnej w ramach Europejskiego Tygodnia Piłki Nożnej Olimpiad Specjalnych.
Jesteśmy tu po to, żeby pokazać, że niemożliwe nie istnieje i cieszyć się piłką, bo my pokazujemy tak naprawdę tyle przeciwności losów w życiu i pokazujemy, że potrafimy się z życia dalej cieszyć i jesteśmy przykładem dla wielu ludzi, myślę, że na całym świecie.
Przed 2010 rokiem był bramkarzem w trzecio- i czwartoligowych klubach, jednak zawiesił karierę piłkarską i skupił się na pracy jako robotnik drogowy. W trakcie pracy został potrącony przez samochód i stracił nogę. W 2019 roku zaczął karierę jako amp futbolista, a w 2023 został zwycięzcą plebiscytu na bramkę roku 2022 FIFA. Teraz sam jest inspiracją dla innych.
Ja bynajmniej dołączając do futbolu, tak naprawdę też nauczyłem śmiać się ze swojej niepełnosprawności i traktować jako żart, co mnie bardzo w życiu pomogło i naprawdę zachęcam wszystkie osoby, które są gdzieś tam nawet i delikatnie niepełnosprawne i gdzieś jakieś różne dysfunkcje mają do podjęcia sportu, bo to nam pomoże w dalszym życiu.
Zwycięstwo w plebiscycie szeroko otworzyło drzwi do jeszcze większego świata sportu i piłki nożnej, tej, którą większość z nas widzi na dużych ekranach telewizora.
Wyklaskiwały mnie same gwiazdy futbolu i nie tylko. Do dzisiaj mam kontakt ogólnie bardzo dobry z Giannim Infantino. Stałem się taką, tak jak mi to powiedział Gianni, że zostałem rodziną ich i po prostu jestem zapraszany na różne eventy organizowane przez FIFA, jakim na przykład ostatnim eventem były mistrzostwa klubowe w Arabii Saudyjskiej, czy klubowe mistrzostwa świata, które były w Australii, na których mogłem być i dalej biegać między tymi gwiazdami wszystkimi.
Przed Marcinem, a także przed całą reprezentacją Polski w amp futbolu Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, które startują już 1 czerwca. Ambicje są olbrzymie, zapowiada się walka o medale.
Jedziemy tam po złoty medal, myślę, że innej opcji nie ma.
Boisko numer 3, drużyna Sulechowa z drużyną ze Świebodzina.
Wiadomo, jeżeli nie uda się, będziemy się z każdego medalu cieszyć, ale ten złoty jest upragniony i jesteśmy tak nastawieni mentalnie na to, że on ma z nami wrócić do Polski.
A my życzymy Marcinowi oraz całej reprezentacji wymarzonego medalu we Francji.